Remontujesz lub urządzasz mieszkanie? Odwiedź sklepy Szkłomal, a my chętnie Ci pomożemy. W naszych sklepach znajdziesz szeroki asortyment paneli ściennych i podłogowych oraz wiele wzorów glazury i terakoty. Oferujemy również duży wybór tapet, karniszy, dywanów, rolet, firan i artykułów oświetleniowych. W stałej ofercie naszych sklepów znajdziesz także farby, tynki, narzędzia i elektronarzędzia. Gwarantujemy najniższe ceny za najwyższą jakość. Odwiedź nas, a nie będziesz żałował. Lubawa, ulica Grunwaldzka 7 oraz Rynek 19.